Że z takiego magazynu energii, który ma 10 kWh, to takich dostępnych kilowatogodzin, z których faktycznie korzystamy, no to może zostaje z 6. Więc to też jest taki temat bardzo, bardzo, że tak powiem, ciężki. No ale jeśli chodzi o zwrot, bo jak tutaj rozmawialiśmy o zwrocie takiego magazynu energii, to nie zawsze zależy nam na tym, że coś musi nam się zwrócić, bo jak na przykład weźmiemy sobie za przykład dach w naszym domu, czy nowy samochód, czy on się nam musi zwrócić? No niekoniecznie, to zupełnie inaczej funkcjonuje i jakoś nikt nie mówi wtedy o zwrotach.
Witajcie wszyscy bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym porozmawiać o magazynach energii i pewnie nawet nie spodziewaliście się tego, że mogę mówić w taki sposób o magazynach energii, ale jestem zmuszony. Tytuł tego filmu: Energetyczne oszustwo przez dotacje wpychają nas w magazyn energii. Dlaczego tak uważam? Dlaczego takie mam podejście w tym momencie i dlaczego chcę troszeczkę Was przestrzec, bądź po prostu poinformować, jak powinniśmy postępować, jeśli chodzi o magazyn energii. To może na początek Wam powiem jeszcze, że ostatnio w ogóle nie proszę o subskrypcję, bo jakoś o tym zapominam. No i te subskrypcje jakoś tak słabo przybywają. Jeśli możesz i chcesz wspomóc mój kanał i poprawić mi troszeczkę humor, to kliknij w przycisk subskrybuj, będzie mi bardzo miło, a Ty przy okazji będziesz miał możliwość dowiedzenia się tego wszystkiego z tego kanału, co Ciebie interesuje. A teraz przechodzimy do rzeczy. Pozwólcie, że będę zerkał sobie troszeczkę nieraz na monitor, bo mam tam rozpisany cały, że tak powiem, expose, co chcę Wam po prostu przekazać, ale już ruszamy z tematem. Więc tak, na początek, kiedy magazyn energii ma sens i czy w ogóle ma sens? Wypisałem sobie w taki sposób. Jeśli jest na tyle duży, że wystarcza nam na kilka dni naszego zapotrzebowania. Bo na przykład, do czego w ogóle skłoniło mnie nagranie tego filmu? Ostatnio odezwał się do mnie taki znajomy, który chce sobie założyć fotowoltaikę. Oczywiście wiadomo, że na nowych zasadach, bo innej możliwości w tej chwili już nie ma i firma zaproponowała mu założenie również magazynu energii. Zużycie jego domu to jest w granicach 4,5 tysiąca kWh, a firma zaproponowała mu, żeby założyć mu magazyn energii 10 kWh i plus do tego instalację 10 kW. O ile instalacja 10 kW to powiedzmy, że tutaj jestem w stanie zrozumieć po co, ale magazyn energii 10 kWh To zależy. No bo tak, jeśli myślimy, że będziemy w jakimś tam off-gridzie, to przy 10 kWh zapomnijmy o tym, bo nawet w tym przypadku, przeliczając 4,5 tysiąca kWh zużywanej energii rocznie przez 365 dni, 366, zależy który rok, ale wiemy, o co chodzi, to wychodzi nam, słuchajcie, że to jest mniej więcej około 12 kWh. Ten znajomy nie korzysta z ogrzewania elektrycznego i nie dogrzewa się w żaden sposób póki co elektrycznie. Myśli troszeczkę o jakichś tam klimatyzacjach, żeby sobie zastosować, wiadomo, do grzania i do chłodzenia, ale jakby na tą chwilę o tym jakby nie myśli, więc dlatego ma takie zużycie w granicach tych 12 kWh. Ale musimy mieć, jeśli ktoś chce nam sprzedać magazyn energii, musimy mieć tego świadomość, jak ten magazyn energii będzie działał i na co on tak naprawdę nam pozwoli. Ja jestem na przykład takim przykładem tego, że posiadam magazyn energii Luna 2000 Huawei'a, który jest magazynem, który w zasadzie działa tylko w formie autokonsumpcyjnej, czyli jeżeli chcemy sobie naładować magazyn energii, a korzystać z niego, w sensie zużywać energię z tego magazynu po prostu w nocy, wtedy kiedy nam słońce nie świeci, i tylko do tego w zasadzie ten magazyn może służyć. Jeżeli chodzi o to, czy on w ogóle będzie w off-gridzie, no to może być, ale tylko na jednej fazie, więc moje zdanie jest takie, że no nie jest to jakieś super dobre rozwiązanie. Ja go testuję, więc jakby troszeczkę inne mam do tego podejście. Wracając do tematu, czyli jeżeli ktoś proponuje nam magazyn energii, to dopytajmy i doprecyzujmy sprawę, czy ten magazyn energii tak naprawdę będzie spełniał nam te funkcje, o których myślimy, że chcemy, żeby nam spełniał. Dlatego, że wszyscy myślą, że jeżeli będą mieli magazyn energii, to będą mieli możliwość życia w off-gridzie, a chociażby ten przypadek, czyli mój przypadek, pokazuje, że ten magazyn energii absolutnie do tego nie pozwala, bo jeżeli wyłącza nam się prąd z sieci, to chociażby nie wiem, jakie słońce nie świeciło, to nie będziemy mieli z tego magazynu pożytku i fotowoltaika dalej nie będzie pracowała, więc takie rozwiązanie na przykład temu absolutnie nie służy. Tutaj wynotowałem sobie też, żeby zwrócić na to uwagę, czy będzie nam mógł pracować w trzech fazach w off-gridzie, no to właśnie o tym Wam też powiedziałem. Kiedy magazyn energii jeszcze może mieć jakikolwiek sens bycia u Was w domu, to na przykład sytuacje, w których mamy Wiele razy w ciągu roku długotrwałe problemy z brakiem zasilania. I wtedy możemy sobie o tym pomyśleć, bo dlaczego w ogóle mówię Wam o tym i dlaczego rozwodzę się na temat magazynów energii? Ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale jeśli teraz chcielibyście założyć fotowoltaikę i chcielibyście również magazyn energii, no to jest dofinansowanie 16 tysięcy na ten magazyn energii. Więc jeżeli założymy, że chociażby taka Huawei Luna, który mniej więcej 10 kWh magazyn energii kosztuje mniej więcej około 30 tysięcy, to jeżeli ktoś ma, nie wiem, dużo pieniążków i chce sobie taki magazyn zakupić i myśli, że właśnie będzie miał te plusy, o których w tej chwili mówię, że nie zawsze niestety to tak może działać, no to wtedy go będzie kosztowało na przykład tylko niby 15 tysięcy złotych, czy tam, no zależy za ile ten magazyn kupi. Ale chciałbym, żebyście mieli świadomość, co tak naprawdę to nam daje. Więc jeżeli mamy długotrwałe problemy z zasilaniem, możemy o czymś takim pomyśleć, ale ja nie wiem, czy na przykład w takim momencie nie pomyślałbym zupełnie o czym innym, bo na przykład tutaj przypadkowo mam otwartą stronę z Allegro i na przykład za 10 tysięcy złotych jesteśmy w stanie kupić sobie 4,5 kW trójfazowy już <laughs> magazyn energii, agregat, albo tutaj za dyszkę mamy 7900, który jak podepniemy sobie pod naszą instalację, jeśli myślimy o tym, że chcielibyśmy mieć możliwość w razie czego mieć takie zabezpieczenie, no to nie wiem, czy taki agregat nie jest lepszym rozwiązaniem. O, tutaj proszę bardzo. No już znajdźmy jakiś taki większy, jeszcze do tego automatyczny, za 9000 zł, trzyfazowy. Jaką on ma tutaj moc? Już spójrzmy sobie z ciekawości, 7,9 kW. Wiadomo, że on 7,9 nie poleci. Możemy go odpalać ręcznie, możemy go odpalać automatycznie, więc jakby jeżeli myślimy o tym, że chcemy się zabezpieczyć na chociażby jakieś blackouty czy tego typu rzeczy, no to nie wiem, czy to nie jest po prostu lepszym rozwiązaniem. Tutaj sobie nawet napisałem i też Wam to przypomnę że jeszcze raz, już ostatni, że tutaj poopowiadać o tym, że magazyn energii to nie zawsze niezależność. No właśnie o to chodzi, że nie zawsze jest tak, jak jest. Kiedy jeszcze magazyn energii będzie nam przydatny? Jeśli na przykład mamy zbyt wysokie napięcie w sieci, a mamy za dużo pieniędzy i chcemy sobie kupić magazyn energii, to taki magazyn energii jest nam w stanie, że tak powiem, ustabilizować tą sieć na tym poziomie, żeby nam się fotowoltaika nie wyłączała. Ci, co jeszcze nie mieli latem fotowoltaiki, to jeszcze nie wiedzą, o czym mówię, ale ci, co mieli, to już prawdopodobnie oglądali któryś z moich filmów, a jak nie moich, to moich kolegów, w których opowiadamy o tym, jakie to są problemy z obniżeniem sieci, ale też nie jest to koniecznością posiadania magazynu energii, bo w tańszy sposób możemy to zrobić innymi sposobami. Jest kilka sposobów, nie chcę w tej chwili ich wymieniać, ale jak poszukacie na kanale filmów, to do tego również sami dojdziecie. Kiedy magazyn energii również będzie nam takim jakby i wtedy faktycznie warto o tym pomyśleć. Oczywiście mówimy o takim magazynie energii, który pozwala nam na to, żeby działał jako taki duży UPS, czyli jak nam zabraknie prądu, to żeby on w mgnieniu oka, że tak powiem, przełączył się na magazyn i żeby nam dalej funkcjonowało. No na przykład w sytuacjach takich, kiedy mamy na przykład jakąś chorą osobę, która musi być cały czas podpięta pod jakąś aparaturę i potrzebujemy mieć, że tak powiem, stałe zasilanie i nie możemy sobie dopuścić do czegoś takiego, że kilka godzin tego zasilania nie będzie. Albo na przykład, jeżeli mamy taką firmę, chociażby taką jak w której firmę Sławka z kanału Panele Fotowoltaiczne, w której produkują soczewki i tam jest na przykład taka sytuacja, że gdyby został wyłączony prąd i nie byłoby ciągłego zasilania i nastąpiłaby jakakolwiek przerwa, to nieraz paręset tysięcy złotych, jak nie dolarów i euro, poszłoby się, że tak powiem, walić, ponieważ jak maszyna by zatrzymała się, to wtedy już nie da się uratować tych soczewek, które tam są szlifowane i w nagłym przypadku zostałoby to zatrzymane. I pewnie takich sytuacji jest mnóstwo. Są jakieś tematy, kiedy jakieś zwierzęta potrzebują mieć zasilanie jakieś konkretne, więc jest na pewno dużo takich jeszcze rzeczy, o których tutaj nie powiedziałem i też będę Was prosił o to, żebyście napisali w komentarzu, jakie jeszcze przypadki i z czego, gdzie korzystacie z magazynów energii, jeśli chodzi o to, czy jest jakaś zasadność używania tych magazynów energii. No i ogólnie, jeśli chodzi o zasadność używania magazynu energii, to przy netbillingu może mieć sens w tym kontekście, że tutaj nie magazynujemy energii w sieci, tak jak jest to przy netmeteringu, czyli przy tych starych zasadach, tylko cała energia, która przychodzi nam z paneli fotowoltaicznych, czym więcej jej skonsumujemy na miejscu, że tak powiem, czyli bardziej zadziałamy na autokonsumpcję, tym mniej wyślemy do sieci, a jak wiadomo, za tą energię w netbillingu płacą nam, że tak powiem, w wirtualnych pieniądzach, którymi możemy później opłacić nasze rachunki, ale tak naprawdę płacimy tylko za zużyte kilowatogodziny, a nie płacimy za żadne przesyły, więc czym więcej energii zostawimy w domu, czyli na przykład kończy nam się dzień, przestaje nam się produkować energia, a my tą energię, którą zmagazynowaliśmy w naszym magazynie, jeszcze możemy z niej korzystać i nie musimy pobierać z sieci, A znowu to, co nam się produkowało w ciągu dnia, to zamiast wysyłać po jakiejś kwocie, nazwijmy to nieraz być może marnej, bo będą niebawem taryfy dynamiczne i wtedy różnie będą płacić nam za te kilowatogodziny. Póki co nie jest najgorzej, jeśli chodzi o płatności w netbillingu, ale nie wiadomo, jak to będzie w przyszłości. Więc w netbillingu jest sens, że tak powiem, posiadania takich sytuacji. Jeszcze kilka plusów, zaraz przejdziemy do minusów. Spokojnie, minusów będzie równie dużo jak i plusów. No, więc tak, ale czy ta ilość energii, na przykład 10 kWh, pozwoli nam, aby magazyn energii nam się zwrócił? Pewnie nie. 10 kWh w magazynie energii to jest tak naprawdę bardzo mało, a jeśli jeszcze weźmiemy pod uwagę, że tak naprawdę na to, żeby te 10 kWh energii wtłoczyć do magazynu energii, prawdopodobnie będziemy musieli zużyć w granicach 12 kWh energii, bo tam następuje, że tak powiem, jak to nazwać, konwertowanie energii ze stałej i później z magazynu, jak wypluwamy do naszego domu czy do sieci, znowu musimy przekonwertować na prąd zmienny. No i w ten sposób tracimy i tak naprawdę można by założyć, że z takiego magazynu energii, który ma 10 kWh, to takich dostępnych kilowatogodzin, z których faktycznie korzystamy, no to może zostaje z 6. Więc to też jest taki temat bardzo, bardzo, że tak powiem, ciężki. No ale jeśli chodzi o zwrot, bo jak tutaj rozmawialiśmy o zwrocie takiego magazynu energii, to nie zawsze zależy nam na tym, że coś musi nam się zwrócić, bo jak na przykład weźmiemy sobie za przykład dach w naszym domu, czy nowy samochód, czy on się nam musi zwrócić? No niekoniecznie, to zupełnie inaczej funkcjonuje i jakoś nikt nie mówi wtedy o zwrotach. No wiadomo, że fajnie by było, że inwestycja typu magazyn energii powinien nam się zwrócić, ale jedyne, co nam się zawsze zwróci, to po dobrej imprezie alkohol. To jest jedyna rzecz, która nam się na pewno zwróci i to w miarę szybko. No, jeśli mówimy o tym zwrocie, to jeżeli ktoś weźmie pod uwagę zwracanie się tego magazynu energii w kontekście dzisiejszych cen, a w zasadzie zeszłorocznych cen energii, to może wyjść, że to będzie bardzo długo, ale jeśli weźmiemy w perspektywie naszych sytuacji, które następują w tym czasie, czyli wiecie o tym, że energia idzie w górę i to w zasadzie idzie, można by powiedzieć, o dwa razy, bo można powiedzieć też, że drugiej taryfy w zasadzie od przyszłego roku, znaczy od tego roku wróć już nie ma, bo po przekroczeniu tych naszych limitów kilowatogodzin, to każde kolejne kilowatogodziny mamy w gwarantowanej cenie tam 79 groszy, ale to jest netto za kilowatogodzinę, więc ze wszystkimi obliczeniami to tak naprawdę jest ponad złotówkę, a ponad złotówkę to już można zapomnieć o dawnej drugiej taryfie, bo jej po prostu nie ma. No i ostatnia rzecz, jeśli chodzi o to, czy magazyn energii ma sens, no to taryfy dynamiczne, o których Wam wcześniej wspominałem już troszeczkę, więc będą takie sytuacje, bo to się już dzieje w Europie, to się dzieje na świecie, że w pewnych godzinach energia jest bardzo tania, w pewnych godzinach jest bardzo droga i to są spore różnice i wtedy taki magazyn energii będzie miał sens, bo po prostu nie będziecie się musieli zastanawiać albo nie będziecie musieli opieprzać swojej żony, że na przykład pierze o godzinie, nie wiem, 22, kiedy ta energia, załóżmy, będzie najdroższa i wtedy, że tak powiem, możemy sobie korzystać z takiego właśnie magazynu. Kiedy magazyn energii nie ma sensu? Jeśli myślimy, że przy niewielkim magazynie będziemy off-grid, no to musimy o tym zapomnieć. Już o tym wspominałem na samym początku, ale muszę Wam to powtórzyć. Wezmę tutaj za przykład naszego kolegę Piotra Ekoniezależnego, który jest mocno, stara się być mocno niezależnym i mocno, że tak powiem, takim, żeby nie korzystać w ogóle z sieci, znaczy inaczej, on nie korzysta z sieci, ale korzysta z agregatu. A ja Wam tutaj przypomnę, że jakby coś, to w opisie macie również do tych agregatów link, jeśli byście chcieli sobie skorzystać. I wróćmy do naszego Piotra Ekoniezależnego, którego na pewno kojarzycie, a jak nie, to zapraszam na jego kanał. I Piotr Eko Niezależny na przykład ma 95 kWh w magazynie i tak szczerze, jak z nim rozmawiałem wczoraj, przygotowując się do tego nagrania odcinka, to powiedział, że gdyby miał 3 razy, może 4 razy większy magazyn, to byłby bliżej niezależności, tej jego eko niezależności. Byłby bliżej, co nie znaczy, że byłby niezależny, bo w naszym kraju niezależność, inaczej, zależność od słońca jest taka, że niestety pół roku go praktycznie nie ma. No, jeśli tutaj w tych minusach magazynu znowu sobie wynotowałem, że jeśli myślisz o off-grid, to może inaczej, jeśli myślisz o magazynie jako off-grid, to może lepiej pomyśleć o agregacie, ale o tym już Wam wspomniałem wcześniej. No i to też jest bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o magazyn energii, bo i w kontekście właśnie agregatu, bo na przykład jeśli myślimy tylko w tym kontekście, że chcemy mieć ten magazyn jako właśnie off-grid, w razie czego i załóżmy wszystko, że nasz magazyn energii potrafi w 3 fazach oddawać nam, czyli cały dom zasilić nam jak należy i wszystko jest po prostu lala, miód, malina, ale i czekamy na to, że kiedyś tam nie będzie prądu i będziemy mogli z niego skorzystać, no to musicie też wiedzieć to, że utrzymanie takiego magazynu energii, w sensie utrzymanie go energetycznie, również kosztuje kilowatogodziny. To nie jest tak, że jak on jest podłączony i sobie czeka, to on że tak powiem, nie czerpie energii. Jezu, coś mnie zaswędziało. Oczywiście, że zużywa energię i też trzeba mieć to na uwadze. Kiedyś Sławek wyliczał, że może to być nawet na poziomie 20% jego pojemności, czyli jak na przykład ja mam 10 tysięcy kWh, to rocznie może być to nawet w granicach 2000 kWh, jeśli chodzi o jego utrzymanie. Ważne jest też to, że przy jego ładowaniu i rozładowaniu również tracimy energię przez konwersję, że tak naprawdę w magazynie takim typowym, który chcą nam sprzedać za około 30-40 tysięcy, czyli 10 kWh, dostępnych mamy maks 8 kWh, a do zużycia, aby nie zajechać magazynu, to nawet 6 kWh. I z tym zajechaniem magazynu to też musimy tutaj sobie się zatrzymać. Słuchajcie, na pewno będzie jeszcze jakiś materiał o tym, żeby rozróżnić te magazyny, żeby o nich porozmawiać, żeby porozmawiać o bezpieczeństwie, jeśli chodzi o ogólnie bezpieczeństwo kontra magazyn energii, bo bardzo dużo jest takich wpisów wszędzie, że magazyn energii może nam się zapalić, może nam wybuchnąć, może nam nie wiadomo co się stać, ale o tym chciałbym, żebyśmy porozmawiali kiedy indziej, a w ogóle też przy okazji tego materiału chciałbym Was zaprosić bardzo serdecznie na targi Enex, na których będziemy się wystawiali. To jest 8-9 marca 2023 roku. Będziemy się wystawiali, to bardzo mocno zabrzmiało, ale będziemy mieli swoje takie stoisko. Wszyscy razem, nasi tutaj wszyscy koledzy, których na pewno widzieliście chociażby na live'ach, będzie Eko Niezależny, będzie Waldek Zeptobox, będzie Hubert od magazynów energii, który również z właśnie samochodowych magazynów energii stworzył sobie magazyn energii. Będzie Sławek, będzie kto tam jeszcze będzie? Będzie Tomek Żyłka, kogo, żebym znowu kogoś nie pominął, bo będą na mnie... O, będzie Smart Dom Bartek, więc wszyscy tam będziemy i chcielibyśmy też zorganizować taką małą konferencję, na której byśmy porozmawiali o tych tematach, które Was interesują. Jednym z takich właśnie tematów prawdopodobnie, znaczy o magazynach na pewno będziemy coś rozmawiali, ale chcielibyśmy też w kontekście bezpieczeństwa, bo wszyscy rozmawiają w kontekście, żeby sprzedać i żeby wcisnąć, a my chcemy porozmawiać o tym, kiedy jest to dla Was ważne, kiedy nie. Czyli coś w stylu tego filmu, o którym ja mówię, tylko że na pewno o wiele szerzej. No i tutaj na przykład dochodzimy, targi zareklamowałem, to teraz wracamy do tematu i tutaj dochodzimy też, oczywiście zależy od technologii wykonania magazynu i zużytych ogniw, użytych ogniw i sprawności magazynu, może być od 50 do 95% sprawność magazynu. Tu nie chodzi o ile możemy z niego wyciągnąć, tylko sprawność magazynu. I tutaj chodzi o to, czy po pierwsze I z jakiego magazynu? Jeżeli większość magazynów to są magazyny litowo-żelazowo-fosforanowe i one są w stanie w granicach 90% mieć swoją sprawność. Co to znaczy? Chodzi o to, żeby tak najjaśniej, bo tak próbuję to wyjaśnić jak najjaśniej, że taki magazyn powinien nam wytrzymać około 6000 pełnych cykli. Pełnych cykli, czyli od pełnego rozładowania do pełnego naładowania. Tylko że musimy też mieć na świadomości, bo niektórzy też twierdzą, że magazyny energii tak, 10 lat i będą do wyrzucenia. Spokojnie, nie będą do wyrzucenia, bo po pierwsze ja jeszcze rzadko widziałem, żeby mój magazyn był totalnie rozładowany i totalnie naładowany. W większości przypadków to jest tak, że coś tam sobie pociągnie w nocy mój dom, a z rana zaświeci trochę słońca, naładuje go znowu powiedzmy gdzieś od 50% do 100% i tak naprawdę wtedy mamy jakby pół cyklu wykonanego, więc licząc w ten sposób, to tak naprawdę magazyn jest nam w stanie przeżyć bardzo, bardzo dużo. Jaki minus jest jeszcze wynikający z tego, że inwestujemy w taki magazyn energii? Bo niektórzy twierdzą, i trochę mają też rację w tym, zakup takiego magazynu energii jest bardzo drogi. Tak naprawdę kiedy to nam się zwróci, to już o tym zwrocie rozmawialiśmy, że zwrot magazynu zależy od tego, jak dużo będzie nam szła cena energii w górę, a na razie na to się niestety zapowiada. Więc minusem takiego posiadania magazynu jest niestety to, że musimy w niego dużo jakby włożyć, czyli capex mamy bardzo wysoki na samym początku, próg wejścia. Podłączenie do sieci to jest około 3000 zł, więc jeżeli ktoś myśli o takim totalnym off-gridzie, tak jak na przykład Piotrek jako niezależny, no to 3000 zł zapłaciłeś za podłączenie się do sieci, a żeby założyć taki magazyn energii, żeby być totalnie off-grid, niestety kosztuje bardzo dużo. I teraz pytanie brzmi, jakie mamy zużycia energii, gdybyśmy normalnie byli podłączeni do sieci, jakie będziemy mieli zużycia energii i o jakich my w ogóle mówimy tematach. Jeżeli mówimy o rachunku na dzisiejsze czasy, licząc na poziomie 150-200 zł za energię, to moje prywatne zdanie, oczywiście możecie się z nim nie zgadzać, podłączanie się, zakładanie magazynu energii i to jeszcze totalnie off-gridowego jest totalnym bezsensem. W ogóle kiedyś też musimy rozliczyć i przemyśleć sobie sytuację, kiedy opłaca się fotowoltaika, w ogóle zakładać fotowoltaikę, bo dzisiaj też miałem ze dwa telefony, nie wiem w ogóle skąd ludzie biorą do mnie telefon prywatny, ale to już jest inny temat. I pytanie brzmiało, czy jeżeli płacę 150 zł za prąd, to czy opłaca mi się założyć fotowoltaikę?
No i tyle w temacie. Sami sobie odpowiedzcie, czy się opłaca, czy się nie opłaca. No i takie w sumie chciałbym powiedzieć tutaj już podsumowanie na sam koniec. Musiałem się wczytać aż. Słuchajcie, prawda jest taka, że na chwilę obecną magazyn energii dla przeciętnego zjadacza chleba, czyli osoby, która ma zużycie na poziomie 4 do 10 MWh rocznie, nie jest to ekonomicznie uzasadniony pomysł, ale jak pokazuje historia, instalacje fotowoltaiczne też miały się nie opłacać, a teraz okazuje się, że się opłacają i że naprawdę fajnie pomagają nam w naszym, że tak powiem, budżecie domowym. Zależy, co mielibyście zrobić z tymi pieniędzmi, które chcecie wydać na fotowoltaikę i ewentualnie magazyn energii. No bo wiecie sami, że inflacja zapiernicza jak szalona, rozwija się szybciej niż papier toaletowy. I prawda jest taka, że ceny energii, jakiejkolwiek energii, czy to będzie do ogrzewania, czy to będzie do prąd, czy będzie gaz, to wszystko będzie rosło i to będzie rosło, jak zauważyliśmy w ostatnim czasie, to może nawet mocno przyspieszyć i jakby zwielokrotnić tą sytuację, która ma w tej chwili miejsce. Więc oczywiście to od Was zależy, ale na pewno trzymanie pieniędzy w skarpecie nie jest dobrym pomysłem, więc inwestycja w chociażby fotowoltaikę moim zdaniem nadal jest inwestycją, która ma większą stopę zwrotu niż trzymanie pieniędzy chociażby na jakimś tam lokatach czy tego typu rzeczach. Myślę, że dużo rzeczy jeszcze nie zostało powiedzianych i myślę, że troszeczkę też Wam tutaj zamieszałem pewnych tematów. Jeśli gdzieś moje skróty myślowe były zbyt szerokie i, że tak powiem, nie zrozumieliście mojego przekazu, a jest to możliwe, bo ja mam takie szerokie myślenie i tak nieraz pierniczę farmazyny, to po prostu mi o tym napiszcie. Będziemy próbowali razem to wyjaśnić. Jeśli gdzieś popełniłem jakieś błędy, to też bardzo proszę, żebyście napisali w komentarzu, gdzie te błędy zostały popełnione. Ja oczywiście bardzo serdecznie chciałbym Was bardzo serdecznie poprosić o komentarze, a jeszcze bardziej poprosić Was o subskrypcję kanału, no bo ostatnio coś się jakoś tak troszkę zatrzymało. Ja nie powtarzałem o tych subskrypcjach, a one są troszeczkę ważne, bo czym więcej tych subskrypcji się pojawia, tym większa szansa jest na to, żebym mógł na przykład, chcę zrobić taką serię w fabrykach, pokazując różne rzeczy, ale firmy patrzą na to, ile mamy subskrypcji, czy chcą z nami, że tak powiem, rozmawiać, czy chcą nam coś pokazać, czy nie. Dlatego jeśli że tak powiem, nie będzie Ci to przeszkadzało i kciuk Cię mocno nie będzie bolał od naciśnięcia subskrybuj, to bardzo Cię o to proszę, a oczywiście przy okazji będziesz miał możliwość dowiedzenia się o nowościach, które się pojawiają tutaj na kanale. Bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia w jakimś kolejnym odcinku. Na pewno o bezpieczeństwie magazynów zrobimy. No i pomyślcie sobie o tym, czy by się nie wybrać na targi Enex, bo będziemy tam wszyscy i chcielibyśmy się w końcu z Wami zobaczyć. Bardzo dziękuję, cześć.